Widziałem w ogrodzie motyle. Okryły welonem grządki, bielą muskały słońce, promienne niebiańskie prządki. Widziałem na łące motyle. Goniły wiatr skrzydłami, trawę ubrały w kolory, tańczyły wspomnieniami. Widziałem w parku motyle. Siedziały strudzone na ławce. Szukały chwili wytchnienia, życiem zmęczone latawce. Widziałem w oknach motyle. Patrzyły smutne starością. Ich ręce szukały oparcia, walczyły z obojętnością. Widziałem martwe motyle.